Wielkie zaskoczenie. Jak wiecie Państwo, byliśmy pierwsi, którzy wróżyli, że te naciski, ataki na hodowlę dające mięso jako ważny element pożywienia człowieka. Nie chcę tutaj w szczegóły się wdawać i rozpętywać jakiejś też burzy. Niech jak ktoś nie chce jeść mięsa, niech sobie nie je tego mięsa absolutnie, ale są pewne badania, które udowadniają, że to jest nieodzowny składnik pewnych substancji, witaminy się pewnej nie dostanie. Być może, że można się suplementować, ok, ale ja wiem, że niektórzy ludzie potrafią sobie na przykład zdewastować wątrobę, nie jedząc mięsa. Pchane było wtedy już sztuczne mięso. My ostrzegaliśmy, że po to jest ta nagonka, że pewni aktywiści, działacze są opłaceni, żeby później ci, którzy będą mieli własność patentową tego sztucznego mięsa produkowanego tam z drukarki 3D, żeby po prostu opodatkować ludzkość. No i jest to argumentowane tym, że krowy pierdzą. Pamiętacie Państwo, lata temu już o tym mówiliśmy, krowy pierdzą i w związku z tym tego dwutlenku węgla jest za dużo i dlatego trzeba rozwiązać inaczej ten problem. No i tu nagle przychodzi jakaś technologia z pomocą, że teraz bez krów się obejdzie, bez świń, bez kurczaków i tak dalej, i tak dalej, i mięso będzie z probówki tak zwane. No ale no poważni naukowcy z Uniwersytetu Kalifornijskiego odkryli, że proces hodowania mięsa w warunkach laboratoryjnych może jeszcze większy mieć wpływ na tą emisję CO2 i tu mamy problem, bo podobno nawet 25 razy gorsze dla klimatu jest mięso sztuczne, to w przyszłości, choć już stosowane, niż mięso hodowane w warunkach naturalnych. Tak? Być może to są pierwsze i ostatnie takie informacje, później nie będzie można podawać tych informacji jako fejki, tak? I znowu będzie nacisk, żeby tego nie publikować, że to są fejki i tak dalej. Jak wielkie pieniądze za czymś stoją, to proszę Państwa, to wtedy się kończy wolność słowa. Więc już korzystając z okazji mówię dziś o tej nowości. Sztuczne mięso 25 razy gorsze dla klimatu niż mięso tradycyjne. W zaciukiwaniu tych naturalnych hodowli biorą udział rządzący w poszczególnych krajach. Odbywa się to oczywiście nie wprost, opiekują się rolnikami, farmerami i tak dalej, i tak dalej, ale wprowadzają takie normy i takie obostrzenia, że te hodowle stają się nieopłacalne. To no akurat farmerzy nie są <clears throat> urodzonymi politykami, że tak powiem, więc łykają to za dobrą monetę i ponownie głosują za tą władzą lub jak się już rzeczywiście zorientują, no to im się podstawia jakichś wodzicieli, nie, którzy tam cyrki robią, krzyczą, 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 o, to robi na nich wrażenie, na tych farmerach, no to zagłosują na tamtych, a tamci nawet komitetu mogą nie wystawić, nie? W wyborach, więc wrócą do matuszki patriotycznej partii. No i <clears throat> jak już jestem przy tej cenzurze, że dziś jeszcze mogę mówić, że sztuczne mięso jest gorsze dla klimatu, to jest ciekawa informacja, precedens i chyba trzeba zacząć tak robić. Rzeczywiście, no, może prawnicy są od tego, żeby korzystać z ich usług, a nie tracić czas na walkę w sądzie z różnymi złymi ludźmi. Mamy tutaj jakby precedens. Niezależny dziennikarz, pan Alex Berenson, złożył pozew przeciwko prezydentowi Joe Bidenowi i firmie Pfizer oraz kilku innym osobom za naciskanie na Twittera, aby zablokował jego konto. Pan redaktor Berenson został odcięty od platformy, gdy kwestionował <clears throat> tam coś, gdy kwestionował i się okazuje, że wygrał z Twitterem w sądzie amerykańskim. A teraz pozwał Bidena i prezesa Pfizera właśnie, że naciskały, żeby mu zbanował to konto. To, proszę Państwa, trzeba chyba zacząć walczyć w sądach z tymi, którzy robią nagonki i naciski, usprawiedliwiają w ten sposób działania wielkich, wielkich korporacji medialnych. To są zwykli przestępcy, po prostu trzeba sobie z nimi zacząć radzić, bo te nagonki robią niesłusznie, a potem nie mamy dostępu do rzetelnych informacji.